Bo jeżeli chodzi o zdanie, o zdanie rodziców, jeżeli chodzi o zdanie rodziców, no jest ogólnie znane, ale jeśli mogę podsumowując kilka słów, drodzy Państwo, zaczyna się to wszystko od wyżu demogra- niżu demograficznego, o którym mówił Pan Radny. On niesie ze sobą właśnie te pewne przykre konsekwencje, ale jeżeli chodzi stricte o szkołę wysoką Wysokiej Kamieńskiej, to tylko kilka takich informacji, że w ciągu następnych pięciu lat opuści tą szkołę siedemdziesiąt cztery dzieci, a zasili dziewięćdziesiąt zgodnie z tymi prognozami urodzeń. Także jest to jeszcze dodatkowo dwadzieścia procent większy przychód dzieci w porównaniu do tego, co się teraz działo, czy to jest dodatkowo jeszcze większe, jeszcze większe o kilkoro dzieci klasy. Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o wydatki, ja się nie będę w to zagłębiał, bo są o wiele mądrzejsi ludzie, ale tylko przytaczając, że e, pamiętać należy, że placówka zostanie przeorganizowana do klas jeden trzy, to absolutnie nie unikniemy pewnych kosztów i wydatków, a te wówczas podzielone przez tak małą liczbę uczniów od zera do trzech dadzą jeszcze większy, jeszcze większą sumę, która później pozwoli na kolejne wykazywanie nierentowności i ujemności tej szkoły i doprowadzi do likwidacji, bo nie oszukujmy się, tak to będzie. Proszę Państwa, z uwagi na małą liczbę dzieci w poszczególnych rocznikach w ostatnich latach występują znaczne różnice w dostępie do edukacji dzieci w szkołach podstawowych na terenie gminy Golczewo. W tej chwili mamy je dwie, oczywiście. Pamiętajmy, że niż demograficzny dotknął, dotknął tak samo jak i obwód Wysoki, jak i w Golczewie. Także w Golczewie też pomniejszyły się w ostatnich czasach liczby dzieci w klasach, co pozwoliło na wydatniejsze i na lepsze nauczanie nauczycielom. W momencie, kiedy teraz przeniesiemy uczniów z Wysokiej do, do Golczewa, to proszę Państwa, nie dość, że pogorszymy uczniom w Golczewie warunki nauczania, bo zwiększymy, to diametralnie pogorszymy tak samo uczniom, uczniom z, z Wysokiej. Bo nie dość, że będą w liczniejszych klasach, to jeszcze dojdą te inne aspekty, które będziemy mówić, czyli dowóz, czyli późne, wczesne godziny wyjazdu, późne godziny powrotu. Także tego naprawdę nazbiera się jak na garba takiego młodego człowieka, jakim jest czwarto, piąto, szóstoklasista, to będzie bardzo duża zmiana i ona poniesie za sobą tylko ujemne sytuacje. Proszę Państwa, względy, względy ilościowe i jakości funkcjonowania, które są w tych szkołach, są zachowane typowo dla szkoły wiejskiej i szkoły miejskiej. No, nie oszukujmy się, tak jak tu wcześniej pani dyrektor mówiła, no utrzymywanie szkoły wiejskiej, ale jeszcze na poziomie osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu osób, to nie jest żadna ujma czy hańba dla szkoły, no bo jeżeli chodzi o likwidację w ostatnich czasach w Polsce małych szkół, to były one likwidowane, ale kształtowały się na poziomie od kilkunastu do pięćdziesięciu osób w całej szkole. A osiemdziesiąt dwa czy dziewięćdziesiąt dzieci to naprawdę już nie jest malutka szkoła.
A przepraszam, zadam pytanie. Na dzień dzisiejszy ile jest uczniów w Wysokiej?
osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa.
No tak, tak. No ale zerówkę cały czas mamy wliczaną do rozliczeń, do, do, do wykazania tych kosztów, także no nie możemy ich gdzieś tam w ten sposób pomijać, tak.
Tak, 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 tak.
Yy, proszę Państwa, no tutaj pan Edward krótko, krótko to zdefiniował.
Szkoła podstawowa to
No, dla Państwa radnych, którzy na co dzień są z pewnymi funduszami, finansami, no kwota sto siedemdziesiąt pięć tysięcy w skali roku, no to naprawdę jest śmieszna. No, no, to, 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 jest, to jest żadna jakakolwiek oszczędność. A pamiętajmy, że tak jak wcześniej mówiliśmy, na szali stawiamy wykształcenie i dobro naszych dzieci. Przy, przy przenosinach prosiłbym pamiętać o kłopotach organizacyjnych i stresie związanym z nową sytuacją. Dzieci nie będą mogły w komplecie uczęszczać do tej samej klasy, ponieważ nie zostaną utworzone nowe klasy, a te dzieci będą porozdzielane po różnych klasach. Będzie to kolejny, kolejny stres. Nowe, nowe, bo wiadomo, dzieci potrafią być różne, od okrutnych po bardzo miłe, ale to się naprawdę różnie, yy, różnie dzieje. Kolejny stres. Ponadto planowane zwiększenie uczniów w Golczewie niesie za sobą prawdopodobne podwójne kursy autobusu szkolnego, czyli nie dość, że większe wydatki na transport, bo ten autobus będzie jeszcze raz kursował, to późniejsze powroty ze szkoły w Golczewie, z, z, ze szkoły w Golczewie uczniów z Wysokiej Kamieńskiej i okolic. Następnie, jeżeli chodzi o ten projekt, no, mamy tutaj wymienione, drodzy Państwo, jego słabe strony, mocne strony, szanse i zagrożenia. No już w słabych stronach, tak jak na przykład wcześniej w mocnych stronach była likwidacja wydatków na wynagrodzenie pracowników, co trudno mi zrozumieć, bo to jest żadna mocna strona, no to od razu w słabych stronach też jest zapisane, że niewielkie, niewielkie zmniejszenie kosztów stałych utrzymania budynku szkoły. Bo oczywiście, że niewielkie, bo dalej ten budynek trzeba będzie ogrzewać, dalej pójdą na niego takie same nakłady, które dalej będą zwiększały koszt na jednego ucznia. Tak, oczywiście. Proszę Państwa, mocne strony. Efektywniejsze wykorzystanie potencjału nauczycieli w stosunku do liczby uczniów w klasie. No, jak może być efektowniej, jeżeli yy, nie możemy się zgodzić, trudno zrozumieć, jak nauczyciel może efektywniej wykorzystywać swój potencjał w momencie, kiedy zamiast kilkunastoosobowej klasy, tak jak w tej chwili jest w Golczewie prawdopodobnie około dwudziestu osób, yy, tutaj jest kilkanaście osób, zaczyna uczyć w prawie trzydziestoosobowej. No nie jest to zwiększenie, jest to obniżenie. Proszę Państwa, jeżeli tu jest dosyć dużo liczb, ja sobie tylko pozwolę tak. W tej chwili, w tej chwili w szkole podstawowej w Golczewie przypada na jednego ucznia, na jedną lekcję dwie minuty czterdzieści cztery sekundy. To może jest śmieszne, ale tu jest dużo liczb, więc też, też sobie pozwoliliśmy coś takiego przytoczyć. W szkole wysokiej jest to cztery minuty trzydzieści sekund. W momencie połączenia, połączenia tych szkół, zwiększenia w klasach byłaby to, byłoby to średnio po dwadzieścia trzy osoby w jednej klasie i czas przypadałby o dwie, poniżej dwóch minut. Nie? No zobaczcie Państwo, to jest pogorszenie dla obydwu szkół, dla tych dzieci możliwości nauczania. Redukcja wydatków, mocna strona. Redukcja, wyda redukcja wydatków w budżecie gminy na utrzymanie dwóch sal lekcyjnych w budynku mieszkalno-użytkowym.
Moi, naszym zdaniem, oczywiście możemy się mylić, koszty są dosyć tak znikome, że wymienianie ich to, no, to, to są pewnie jakieś tam promile albo, albo minimalne procenty. No tu już wcześniej o tym mówiliśmy, likwidacja wydatków na wynagrodzenie pracowników. Tutaj pani zapewnia, że nie chodzi tu o nauczycieli. No niestety tego nie wiemy, ale jest to też w każdym razie gdzieś jakiś człowiek, który pracuje, który przez lata y, pracował w tej szkole, a jego, zlikwidowanie jego etatu no niesie ze sobą jakąś tam osobistą i rodzinną tra tragedię. Czyli kolejne pogorszenie na przykład kilku, dwóch, trzech rodzin na terenie Wysokiej Kamieńskiej, prawda? Mocna strona. Skupienie ośrodka decyzyjnego w jednym miejscu z wykorzystaniem pełni potencjału dydaktycznego administracji i obsługi. Trudno to zrozumieć, ale w zawiły sposób opisany fakt likwidacji stanowiska dyrektora naszej placówki z zastrzeżeniem, ich dotychczasowy sposób zarządzania był chyba niewłaściwy, no bo tak, tak, to, tak to rozumiemy. Jeżeli chodzi o szanse, kontynuacja zatrudnienia nauczycieli oraz kontynuacja nauczania w nowej szkole. No, naszym zdaniem nie, nie trzeba tego w ogóle, w ogóle ujmować, bo szanse na kontynuację swojej, swojej pracy i nauczania w szkole mają ci nauczyciele, jeżeli tę szkołę zostawimy w takiej formie, jaką, jakiej działa i działa dosyć dobrze. Większe możliwości uczestnictwa dzieci we współzawodnictwie sportowym na szczeblu międzyszkolnym, międzyklasowym. No, jest to taki aspekt, który, jest, który nie ma przełożenia, bo prosimy zwrócić uwagę na osiągnięcia sportowe uczniów Wysokiej Kamieńskiej, które są naprawdę imponujące jak na taką szkołę. Efektowniejsze wykorzystanie pracowników administracji. Dotychczas mają oni dwóch dyrektorów szkół jako kierowników jednostek. Dyrektorzy ci są kierownikami w dwóch odrębnych jednostkach i dbają o interesy swoich placówek, prawda? Nie ma to nic, nie ma to nic wspólnego. A nie powinno być to przeszkodą do efektywnej i prawidłowej pracy tych pracowników administracji. To im nie powinno przeszkadzać, że są dwóch dyrektorzy, dwoje dyrektorów w dwóch placówkach. Możliwy dochód ze sprzedaży dwóch sal w budynku mieszkalno-użytkowym albo przeznaczenie na filię biblioteki publicznej z salą komputerową dla ogółu mieszkańców. Po co tworzyć filię biblioteki publicznej, skoro ona już jest biblioteką gminną? Po co wtedy tworzyć na przykład bibliotekę szkolną, skoro to będą dzieci, dzieci od zera do trzech? A trudno określić, jakie nakłady należałoby ponieść, aby te pomieszczenia, jeżeli chodzi o znaczy, aby te pomieszczenia doprowadzić do handlowo atrakcyjnego stanu. Powiemy, nauczyciele, panie dyrektor wie, w jakim one są stanie. Biblioteka już jest, a przystosowanie sali komputerowej do obecnych standardów oraz zatrudnienie pracownika odpowiedzialnego za taką salę niosłoby za sobą kolejne koszty, które gmina tak naprawdę chce uniknąć, przedstawiając nam tą propozycję, prawda?
Mhm.
Idąc dalej, jeżeli chodzi o komputeryzację, no to proponujemy, nie wiem, zainwestowanie w bezprzewodowy i bezpłatny dostęp do internetu dla mieszkańców.
Jeżeli chodzi o głos tak naprawdę wszystkich mieszkańców Wysokiej, to chciałbym tylko zacytować i przytoczyć wypowiedź pana burmistrza z ósmego grudnia, kiedy odbyło się spotkanie. Przepraszam, że będę tu cytował tak dosłownie, no ale takie padły, padły słowa. Czy zabierze pan klasy cztery sześć? Pan burmistrz wtedy odpowiedział, że nie jestem głupim facetem, który stanie wbrew wam i zlikwiduje szkołę. Bez państwa zgody nie będzie czegoś takiego. Drodzy Państwo, ja myślę, że podpis siedmiuset czterech osób pod petycją przeciwko zmianom organizacyjnym Szkoły Wysokiej Kamieńskiej jest absolutnym dowodem na brak takiejkolwiek zgody. Dziękuję.